Ale mali malarze, wow. Mateusz naprawia ścianę, Dusia naprawia ścianę. Tak dalej, tak, tak trzeba robić dalej. Nie, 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 bez krzesełka. Nie, bo Dusia to samo zaraz zrobi, kochanie.
Ale, ale ja tylko tak niziutko, niziutko.
Nie, może lepiej nie, co?
Muszę.
Na paluszkach stań.
Ale nie dam rady, że, że tam u góry.
Ja, ja chcę zobaczyć, jak wy ładnie remontujecie mieszkanko.
Ale ja muszę, ja muszę, ale ja muszę tam u góry.
U góry nie trzeba, u góry tatuś zrobił.
A czemu?